Witajcie, kochani. Dostaję od Was bardzo dużo pytań na temat tego, jaka właściwie jest rola pacjenta i rodziny pacjenta w terapii. W tym wypadku chodzi nam oczywiście o terapię chorób psychicznych, w szczególności chadu, ale nie tylko. Otóż należy zacząć od tego, że rola pacjenta w czasie terapii jego powrotu do zdrowia, jego rekonwalescencji jest po prostu nieoceniona i w żaden sposób nie powinna być umniejszana. Każdy lekarz i terapeuta powinien rozumieć, że to tak naprawdę od pacjenta zależy, jak szybko, jak efektywnie będzie wracał do zdrowia lub też jak szybko będzie w stanie poprawić swoją jakość życia, żeby względnie normalnie funkcjonować. Co będzie dla nas najistotniejsze w tej roli pacjenta? Do czego ona się właściwie będzie sprowadzała? Oczywiście będzie się sprowadzała przede wszystkim do współpracy z całym, jak to się ładnie nazywa teoretycznie, interdyscyplinarnym zespołem, który pracuje z pacjentem, czyli z lekarzem, z psychoterapeutą, jeśli to dotyczy niektórych osób, to na przykład z pracownikiem socjalnym, z różnego rodzaju terapeutami, również zajęciowymi. W praktyce, jak wiemy, te zespoły interdyscyplinarne nie funkcjonują i ciężko jest poszczególnym specjalistom ze sobą się kontaktować, ale rolą pacjenta jest w jakiś sposób być pomostem pomiędzy nimi, ale też brać właśnie czynny udział w całym procesie terapeutycznym, czyli w diagnostyce, w omawianiu swoich problemów, w dyskutowaniu, jakby bycie aktywną częścią. Co będzie tutaj najistotniejsze, żeby tą aktywną częścią móc być? Otóż jest to wgląd w chorobę. Co mamy na myśli poprzez wgląd w chorobę? Jest to przede wszystkim świadomość swojej choroby, czyli tego, że jestem chory. Przyjęcie tego do wiadomości. Kolejna rzecz jest to przyjęcie do wiadomości ograniczeń z tym związanych. Czyli pewne rzeczy będę musiał w moim życiu zmienić ze względu na mój stan zdrowia. Akceptacja tego jest bardzo ważna. Racjonalne podejście zarówno do swojej kondycji, do tych ograniczeń, jak i do możliwości leczenia. Realistyczne spojrzenie na świat, czyli zwłaszcza w przypadku zaburzeń psychicznych jest tak, że im bardziej realnie i rzeczywiście patrzymy na świat, to jest lepiej, krótko mówiąc. Świadczy też o tym, że symptomy chorobowe po prostu ustępują. Kolejna rzecz to jest realne patrzenie na nasze możliwości. Co możemy zrobić, jaki mamy potencjał, do jakiej pracy możemy pójść, jakich obowiązków możemy się podjąć, a jakich nie. Kolejna rzecz to jest czynne uczestnictwo w życiu rodzinnym, w życiu społecznym i w terapii.
Czyli tak naprawdę znowu, na ile mamy możliwości, na tyle robimy, na tyle jesteśmy w stanie naszym bliskim przekazać, tak, jestem chory, tego nie będę w stanie zrobić. Powiedzieć terapeucie, jak się czuję, być wobec niego szczerym, otwartym, ponieważ to wpływa na proces terapeutyczny. To samo dotyczy szczerości wobec swojego lekarza prowadzącego psychiatrę. No i oczywiście wyrażanie zdania. Pacjent, który ma wgląd w chorobę i co za tym idzie w swoje zdrowie, wie, jakie ma symptomy, co się z nim dzieje, jak reaguje na leki, czy pojawiają się skutki uboczne, czy się nie pojawiają. Te wszystkie rzeczy są niezwykle ważne. Co jeszcze? Żeby móc być aktywnym elementem tej układanki, pacjent musi poza świadomością choroby wyrażać chęć podjęcia zmian. Jak już wspominaliśmy, choroba to ograniczenie. Te ograniczenia są trudne do zaakceptowania. To wszystko strasznie męczy i stresuje na samym początku. Ale pamiętajmy o tym, że im szybciej jakby uświadomimy sobie konieczność zmian i pogodzimy się z tym i też zaakceptujemy to, że potrzebne nam jest leczenie, potrzebna nam jest farmakoterapia, potrzebna nam jest psychoterapia, potrzebne nam są inne terapie, na przykład zajęciowe, rehabilitacja, czy też y, pomoc na przykład pracownika socjalnego, tym lepiej dla nas i tym szybciej w ten proces wejdziemy. W jaki sposób należy pomóc pacjentowi i w jaki sposób może to zrobić zarówno rodzina, jak i właśnie ten zespół terapeutyczny, żeby pacjenta w tej swojej roli wzmocnić, żeby umożliwić mu pełnienie w sposób świadomy tej roli. Otóż wszystko się sprowadza a. do psychoedukacji. Psychoedukacja jest oparta mm, na tak naprawdę patogenezie, czyli zrozumieniu tego, jak wygląda proces rozwoju choroby i w jaki sposób kształtują się symptomy, jak to wszystko tak naprawdę się prezentuje. Czyli mówiąc po ludzku, jak przebiega nasza choroba, co może się z nią dziać, jakie możemy mieć z nią de facto realne problemy, z czym możemy się spotkać, tak żeby ta choroba nie była dla nas jedną wielką tajemnicą. I takich informacji tak naprawdę powinien udzielić nam psycholog albo psychiatra. Oczywiście możemy też posiłkować się sensowną literaturą i dobrymi portalami internetowymi. Są też grupy wsparcia, gdzie można porozmawiać z ludźmi na temat tego, jak oni to przeżywają tak po prostu. Także psychoedukacja przede wszystkim. Kolejny element to salutogeneza, czyli proces wzmacniania zdrowia i wzbogacania zasobów zdrowia. I tutaj chodzi o to, żeby dbać o zdrowy styl życia, o zdrową dietę, o higienę snu, żeby próbować zachować aktywność fizyczną, żeby próbować podbudowywać siebie, na przykład poprzez rozwój osobisty, poprzez coaching, Poprzez każdą aktywność, która będzie wzmacniała nasze zasoby emocjonalne, nasze zasoby psychiczne, która będzie umacniała nas w poczuciu, że jesteśmy wartościowymi ludźmi, że tak naprawdę pomimo naszej choroby świat się nie skończył, możemy żyć dalej, możemy się rozwijać, możemy nadal być wartościowymi jednostkami i tak naprawdę zrekompensować sobie tą stratę. O stracie porozmawiamy sobie za chwilkę. Jak jeszcze można wesprzeć chorego? Otóż w zwany z angielskiego empowerment, czyli właśnie typowe wzmocnienie, wzmocnienie poprzez uświadomienie mu jego wyjątkowości. Każdy człowiek jest wyjątkowy. Każdy z nas jest inny i każdy ma prawo tu być. Mówi się często, że osoby chore psychicznie są nawet wyjątkowe bardziej w pewien sposób i należy im uświadomić, że ich choroba nie jest jakby kulą u nogi, ale jest częścią ich wyjątkowości. Jesteś inny niż reszta. Nie oznacza to absolutnie, że gorszy. Po prostu jesteś inny. Zwróć uwagę na to, jak niezwykłe masz cechy charakteru. Jakby zauważ siebie zza tej choroby, bo to jest niesamowicie ważne. Nie zatracaj siebie, nie stajesz się chadem, czy nie stajesz się schizofrenią. Jesteś nadal tą samą osobą, po prostu jakby pewne rzeczy są przykryte nieco przez chorobę. Także to jest na pewno ważne. Kolejna rzecz to uświadomienie sobie, czy uświadomienie w tym przypadku pacjentowi, jeżeli mówimy o osobach trzecich, jakie ta osoba ma nadal zasoby, czyli jakie ma zdolności, jakie ma predyspozycje, czym się interesuje, w jaką stronę może pójść. Jeżeli choroba spowodowała, że na przykład z jakiegoś powodu nie może wykonywać dotychczasowego zajęcia, to warto poszukać, jakie inne ma możliwości, kompetencje, właśnie zainteresowania, w jakim innym kierunku zawodowym mogłaby pójść, rozwijać się i być szczęśliwa. Bo zawsze istnieją opcje. Istnieją kursy, istnieją przeszkolenia, istnieje mnóstwo różnych rozwiązań, tylko nie zawsze je widzimy, ponieważ jesteśmy podłamani naszą obecną sytuacją. W momencie, w którym spróbujemy wyjść poza to, w czym pomaga znowu coaching, samorozwój, psychoterapia, możemy jakby zauważyć inne opcje w naszym życiu i się rozwijać. Ważne, żeby otoczenie i zespół terapeutyczny wspierał pacjenta, podbijając mu to. Tak, masz zasoby. Tak, możesz robić coś wartościowego w życiu, bo jesteś wyjątkowy. Kolejna rzecz, i bardzo, bardzo ważna, to uświadomienie pacjentowi tego, że to on jest kreatorem siebie i wyników terapii. To tak naprawdę od pacjenta zależy, jak efektywna jest terapia. Nie od lekarza, nie od psychoterapeuty, bo oni cudów sami nie zrobią. Od pacjenta, od tego, czy będzie odpowiedzialny, czy będzie przyjmował regularnie leki, współpracował z lekarzem i mówił mu, co na przykład jest nie tak, żeby ten lekarz mógł wdrażać zmiany. Od tego, czy będzie szczery z terapeutą, czy będzie na przykład, tak jak w przypadku terapii behawioralno-poznawczej, czy będzie na przykład wdrażał ćwiczenia.
które mu terapeuta zaleci. Czy będzie czytał dodatkowe rzeczy, czy nie będzie przyjmował substancji psychoaktywnych, czy będzie się wysypiał i pilnował higienicznego stylu życia. Krótko mówiąc, bardzo, bardzo wiele zależy od pacjenta i musi mieć świadomość, że to jest jego odpowiedzialność za jego zdrowie. Nie może tej, tej odpowiedzialności przerzucić na jakąkolwiek inną osobę, bo to zależy od niego. Jakie natomiast mogą wystąpić problemy dla pacjenta? Otóż może zaistnieć coś takiego jak pozorny wgląd. Czym jest pozorny wgląd, wgląd, przepraszam, w chorobę? Otóż jest to sytuacja, kiedy pacjent jakby teoretycznie, czysto teoretycznie przyznaje, że jest chory. Ale tak naprawdę a. Nie do końca w to wierzy, nie identyfikuje się z tym, e, kombinuje i tak naprawdę mówi dla świętego spokoju, tak, tak, okej, okej, jestem chory, ale tak naprawdę w ogóle jakby nie kupuje tej teorii. I to powoduje, że tak naprawdę wcale nie chce się leczyć. I tu jest problem. Czyli krótko mówiąc, kłamie, ale oszukuje albo sam siebie, albo oszukuje po prostu otoczenie. Kolejna rzecz to może być po prostu odrzucanie pomocy. Pacjent albo odrzuca pomoc, bo uważa, że jej nie potrzebuje, bo nie jest chory, albo odrzuca pomoc, bo już nie wierzy, że ktoś mu może pomóc, bo jest załamany, bo otrzymał kiedyś złą pomoc, bo został na przykład źle potraktowany, bo spotkał niekompetentnych ludzi, bo stał się ofiarą stygmatyzacji, bo stało się w jego życiu bardzo wiele złych rzeczy, co powoduje, że on już nie wierzy, że ktokolwiek będzie w stanie dobrze, kompetentnie i sensownie mu pomóc i że ktokolwiek mu tak naprawdę, no właśnie, pomoże, że go wesprze w tym wszystkim. Uważa, że nie ma dla niego już szansy. To jest ogromny problem. Kolejna rzecz to są jakby czynniki wynikające z choroby samej. Czyli na przykład choroba, jej objawy, czy nawet leki powodują zubożenie emocjonalne. Czyli pacjent nie do końca wie, czy coś go cieszy, bo na przykład ma anhedonię. Nie do końca wie, za czym chciałby pójść. Czuje się załamany, czuje pustkę, jakby nie jest w stanie interpretować swoich emocji. Może też nastąpić zawężenie poznawcze. I znowu to samo, pacjent ma problemy wtedy z rozumieniem tekstu czytanego, z pamięcią, z uczeniem się. Po prostu, krótko mówiąc, jego funkcje poznawcze są takie przytępione, tak? Mamy tutaj wtedy duży problem, bo dana osoba uważa, nie, nie poradzę sobie w nowej pracy, nie poradzę sobie na żadnym kursie, bo mam problemy. Warto wtedy po pierwsze tę osobę wesprzeć, uświadomić jej, że to pewnie nie będzie trwało wiecznie, że to są symptomy chorobowe, że jeśli będzie brała leki, to to ustąpi i że będzie lepiej.
Kolejna rzecz, ważne jest wspieranie, żeby nawet wykonywała pewne rzeczy małymi kroczkami, ale żeby je wykonywała, niż poddała się całkiem. Że stosowanie małych kroków do przodu jest nadal przesuwaniem się do przodu i to jest dobre. I nawet jeśli nie zrobi tego kursu tak szybko, jakby mogła, to zrobi go wolniej. Są też kursy na przykład dla osób niepełnosprawnych, chorych. Naprawdę zawsze można to dostosować. Także jakby to jest ważne. I kolejna rzecz to są po prostu blokady emocjonalne, czyli ktoś, krótko mówiąc, nie chce na ten moment, ponieważ ma to nieprzepracowane, nie akceptuje jeszcze choroby, nie potrafi, krótko mówiąc. Więc to jest duży problem. Często też nie przeżył jeszcze żałoby związanej z chorobą. O tym zrobię Wam osobny krótki materialik, następny. I dorzucę też Wam tam informację na temat ogólnie pięciu etapów żałoby. Jak może pomóc rodzina pacjenta pacjentowi? Przede wszystkim również poprzez psychoedukację. I tutaj edukować powinna nie tylko rodzina pacjenta, ale powinna najpierw wyedukować siebie. Czyli znowu zasięgnąć rady lekarza psychiatry, psychologa, poczytać książki, znaleźć dobre materiały na temat choroby swojej bliskiej osoby. To jest bardzo ważne i potrzebne, ponieważ to rodzina jest jakby tą częścią świadomą, która nie ma problemów z funkcjami poznawczymi, ze zniekształceniami poznawczymi. Jakby nie ma problemu, że choroba zaciemnia im spojrzenie na pewne rzeczy, więc to oni są bardziej racjonalni i są bardziej w stanie pomóc świadomie choremu. Co jest jeszcze bardzo istotne? Istotne jest to, żeby chory nie poczuł się gorzej niż się czuje poprzez bycie marginalizowanym. Czyli ważne jest, żeby podtrzymywać jego rolę, które pełni w rodzinie, które pełni w ogóle w relacjach, tak? Czyli na przykład również w relacjach przyjacielskich. Żeby nie odbierać mu tego, że jeśli jest chory, to do niczego się nie nadaje, nie można mu przekazać żadnej odpowiedzialności, nie można mu niczego powierzyć i krótko mówiąc jest takie idź sobie, idź sobie po prostu, do niczego się już nie nadajesz. Tego nie robimy. Wiadomo, że w niektórych stanach chorobowych chory nie może jakby podejmować wszystkich swoich obowiązków i wszystkich obowiązków wypełniać. Ze względu na chorobę właśnie. Ale nie oznacza to, że nie może robić niczego. Więc istotne jest to, żeby podtrzymywać jego użyteczność, tak żeby czuł się cały czas czynny w rodzinie. Czyli jeśli nie może na przykład wykonywać, dajmy na to, całego sprzątania domu, to niech chociaż będzie zaangażowany w trochę zmywanie albo w jakąś jedną czynność, ale niech cały czas będzie się czuł potrzebny, a nie właśnie marginalizowany, spychany gdzieś na bok. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, rodzina niestety musi brać pod uwagę specyfikę choroby. W wielu chorobach, zwłaszcza psychicznych, pomaga wprowadzenie regularnego trybu życia.
Jeśli robi to cała rodzina, choremu jest łatwiej. Przydaje się jasny i klarowny podział obowiązków. To też jest istotne. Istotne jest to, żeby wprowadzić reguły, ale pamiętajmy, że pewne reguły wprowadza się po to, żeby jakby ułatwić rodzinie życie, a nie po to, żeby reguł strzec. Reguły same dla siebie nie są potrzebne i są ograniczające. Jeżeli natomiast mają pewne rzeczy ułatwiać, na przykład wprowadzać pewne rutyny, dajmy na to takie swoiste rytuały, przy których na przykład choremu będzie łatwiej funkcjonować, bo uproszczą pewne rzeczy, to jest to super. Ważne jest to, żeby egzekwować od osoby chorej pewne konkretne rzeczy. Właśnie po to, żeby na przykład nie zasłaniała się sama chorobą, żeby nie wpędzać jej w rolę ofiary. Bycie chorym to jedno. Czucie się ofiarą to coś zupełnie innego i może być szkodliwe. Co innego jest kogoś przytulić, ukochać i powiedzieć, że jest się przy nim i się go wspiera, a co innego jest mu dać do zrozumienia, że jest ofiarą losu, olamą, kulą u nogi, w zasadzie oj, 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 jaki ty jesteś biedny, nie dotykaj, bo sobie nie poradzisz. Oj, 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 nie dotykaj się do niczego, nie rób sobie herbaty, ty tu sobie leż, bo na pewno rozlejesz, popsujesz. To nie jest dobra metoda. Dobra metoda to powiedzieć tak, jak w przypadku niestety dzieci, które się uczą na zasadzie poradzisz sobie. Wierzę w ciebie, że sobie poradzisz, jestem przy tobie i cię wspieram. Jeśli mogę ci jakoś pomóc odciążyć, super, powiedz mi o tym. Wiadomo, że jeżeli widzicie, że ktoś po prostu leży, no to wiadomo, że trzeba mu pomóc. Ale jeżeli się już aktywizuje, to należy tę osobę chwalić za każdy postęp. Należy doceniać to na zasadzie super, że udało ci się wstać i zrobić sobie kanapkę. Super, że udało ci się zrobić to, to i to. Fantastycznie, że udało ci się wstawić pranie. Jakby doceniamy małe rzeczy, wyznaczamy małe cele, ale też jeśli się z kimś umówimy, że coś zrobi, to staramy się to wyegzekwować. Bierzemy oczywiście poprawkę, że jeżeli kogoś nagle zdjął atak paniki, czy zadziało się coś strasznego dla tej osoby, no to wiadomo, no mogła tego prania nie zdążyć wstawić. Ale o ile się tak nie zadziało, to staramy się jednak podtrzymywać konsekwencje, czyli na zasadzie jeśli się na coś umówiliśmy i wiemy z lekarzem, że twój stan zdrowia na to pozwala, to staramy się to egzekwować. Tak jak w stosunku do każdej tej normalnej osoby, jest to forma aktywizacji. Należy też cały czas widzieć w swoim bliskim tę samą osobę, którą był poza chorobą. Czyli nie, nie ograniczajmy, nie zamykajmy tego bliskiego w chorobie, że teraz jesteś chadem, jesteś depresją, jesteś schizofrenią i tam dalej nic nie ma. To jest nadal ta sama osoba. Ona nadal ma pasję, ma uczucia, ma emocje. Tam jest cały świat, cały jej złożony charakter. Choroba jest tylko nakładką na to. Nie zapominajmy o tym i po prostu nie sprowadzajmy tego człowieka do choroby, mówiąc mhm, no zachowałem się tak i tak, mówisz, że jest ci z tego powodu smutno, to przez to, że masz depresję.
Albo a, ucieszysz się z tego i z tego, to na pewno po prostu jest mania. Mm-mm, nie upraszczajmy tego w ten sposób. Nie róbmy tak. Po prostu ważne jest to, żeby zaakceptować, że ktoś ma prawo do swoich uczuć, przeżyć innych, że tak powiem, życia wewnętrznego, niezwiązanego z chorobą, bo on nie jest chorobą i nie sprowadza się tylko do choroby. Warto o tym pamiętać. No i oczywiście ważne jest to, o czym już wspomniałam, żeby cała rodzina razem z chorym przeżyła wspólnie żałobę po zdrowiu. Ale o tym porozmawiamy sobie w następnym filmiku. A na koniec chciałabym jeszcze powiedzieć, że w ramach działań fundacji, z którą sobie no, powolutku ruszam, ze względu na różne rzeczy, ale powolutku idziemy do przodu, chciałabym zorganizować grupy samopomocowe, na, na razie online, gdzie byśmy się spotykali na Zoomie i rozmawiali po prostu o naszych problemach dnia codziennego. Wstępnie rozważam takie spotkania raz w tygodniu lub raz na dwa tygodnie i myślę o jednej grupie dla chadowców, o jednej dla rodzin chadowców. I chciałabym, żebyście się powolutku zgłaszali, gdyby ktoś był zainteresowany udziałem w takiej grupie, to piszcie po prostu na mojego maila, dobrze? No to trzymajcie się, kochani, do usłyszenia, pa!